Elo, elo, 350, ja jestem Żelazny, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Ferajny. Dokładnie, jak widzicie pod tytułem tego odcinka, dzisiaj będzie się działo, ale zanim będzie się działo, pamiętajcie koniecznie o, tak było dobrze, jak tak przybliżyłem, bo to tak wtedy poważnie brzmi. Pamiętajcie, koniecznie łapeczce w górze, komentarzu oraz subskrypcji tego kanału, jako że zbliżamy się do 90 tysięcy, brakuje nam tylko i wyłącznie 1,5 tysiąca subskrypcji, więc koniecznie subskrybujcie, mam nadzieję, że dobijemy to, no do końca wakacji chyba nie damy rady, ale mam nadzieję, że w pierwszym tygodniu szkoły już damy, więc subskrybujcie koniecznie. No i zostawcie łapeczki w górę, jak nie wbijemy tych 1,5 tysiąca subskrypcji dzisiaj, to może chociaż 1,5 tysiąca łapek wbijemy, więc byłoby kozacko. Zostawcie je koniecznie. Jak dobrze wiecie po tytule tego odcinka, dzisiaj pokażę wam ekspiarkę, ale nie tą samą ekspiarkę, którą już kiedyś widzieliście, bo starsi widzowie, w sensie ci, co obserwują nas od ponad 2 miesięcy, albo tam nawet 3, jejku, od początku Ferajny praktycznie, to już pewną ekspiarkę na Ferajnie mamy. Dokładnie, ekspiarkę, która no, nie działa, w sensie w ogóle jak widzicie mam zerowy level, to spowodowane tym, że pozbyłem się tego levela ogólnie dzisiaj kompletnie do zera, żeby wam pokazać możliwości naszej dzisiejszej ekspiarki. Przy okazji tam poekspiłem kilka zbędnych rzeczy, no ale mam przynajmniej zerowy level i udało mi się to zrobić idealnie, naprawdę, co do jednego. Męczyłem się nad tym troszeczkę, ale udało mi się co do zera to wyzerować, więc kozacko, bo tak jak wiecie, na Ferajnie jak się umrze, to niestety exp nie umie, w sensie nie traci się expa, bo tu jest keep inventory tak zwany, czyli po prostu nie tracimy itemów ani expa po śmierci, no więc musiałem się trochę z tym namęczyć, ale się udało. Jest równiutko, wynik będzie piękny, równiutki, ale zanim do tego przejdziemy, przejdźmy do naszej starej ekspiarki. Pokażę wam, jaka ona była i zaraz wam pokażę również nową. W sensie chciałbym je porównać ogólnie, wiecie, chciałbym je porównać, tylko fajnie, żeby to metro w końcu zaczęło tak szybciej działać. Super, latanie nie jest możliwe na tym serwerze, zdaję sobie z tego sprawę, dlatego nie latam, tylko jadę łódką w Minecrafcie, znaczy serwerze, Ferajno, daj mi spokój, tylko latam łódką, jaką łódką, wagonikiem, co ja w ogóle gadam, jacie, nie było mnie 2 dni w domu i już jakieś dziwne rzeczy odpierdzielam. Dobra, swoją drogą, mam nadzieję, że się nie nudziliście przez te 2 dni. Wiem, że nie było live'ów, w sensie był live, jeden chyba Itesim zrobił jednego live'a, z tego co pamiętam, ale dzisiaj już wracają live'y ze mną, więc bądźcie koniecznie dzisiaj o 20:00 na live'iku, dokładnie. A my idziemy na lokalizację naszej starej ekspiarki. Tutaj ona była, tu nawet słychać zombiaków z niej, więc superancko. Wejdźmy sobie, tam na razie nie wchodzimy, tam jest tajemnicza komnata, do której potem was zaprowadzę. A teraz przejdziemy sobie do tej starej naszej ekspiarki, która znajdowała się dokładnie w tym miejscu. Mamy tutaj zombiaki, które tutaj miały zlatywać i mieliśmy sobie je bić, tylko z tego co widzę, one chyba nie chcą do mnie zlatywać. Halo, panowie zombiaki! Proszę do mnie zlatywać! Co się dzieje? Czemu to nie działa? Halo, przecież sekundkę. Tutaj było, tutaj się wchodziło gdzieś do tej ekspiarki. Którędy się tu wchodziło? Tędy nie. Tędy się gdzieś tutaj wchodziło i tam do góry jest spawner, w którym spawną się zombiaki i te zombiaki potem spadają w dół, idą wodą tam i zostaje im pół serduszka, mogę je zabić. Ale czemu one się tam nie lecą? A bo one się tu zablokowały? O co chodzi?
O kurde, tego się nie spodziewałem, nie mam kompletnie żadnych pochodni. O jaje, o jaje, o jaje. O jacie! Kurde bele, ej, muszę to aż sprawdzić, sorki, po prostu myślałem, że ona jest niewydajna, może coś jest z nią nie... O nie! O kurde! O kurde, to był bardzo zły pomysł! To był bardzo zły pomysł! Co ja zrobiłem, co ja zrobiłem, co ja zrobiłem? Szybko, szybko, do góry, do góry, do góry. O, spadłem do nich. Czemu ich jest tutaj jeszcze tyle? O co chodzi? Dobra, wiecie co? Mam pomysł, że musimy się jakoś tutaj oddzielić od tego wszystkiego. Zombiaki, jakbyście mogli się przesunąć, bo coś jest z wami nie tak, wiecie? Jakbyście mogli tutaj przyjść sobie. Ja tam sobie dojdę do mojej ekspiarki. Ja chcę tylko zobaczyć, co jest z nią nie tak. Spokojnie, spokojnie, ziomki. Ziomki, ja wam nic nie chcę zrobić, ja chcę tylko sprawdzić, co jest nie tak z moją ekspiarką. Czy ja mam was zabić wszystkich? Naprawdę chcecie tego? W sensie, jak chcecie, to spoko. Jak najbardziej, to ja jestem zawsze chętny na takie akcje, więc jak najbardziej okej, to po was w takim razie. Ziomeczki, z tego co widzę, troszeczkę to potrwa. No dobra, zabijemy je szybko. Szybko i przy okazji sobie po expie. <laughs> O nie, nie będę miał równego wyniku, nie mogę tego robić. O kurde. No dobra, no ale no, tyle się starałem, no nie. Ale chcę zobaczyć, czemu ta stara ekspiarka nie działa, przecież tu leci woda. A, bo ta woda tu się zatrzymuje, ona tu się nie miała zatrzymać, ona miała iść dalej. Wow, to już wiem, o co tutaj chodzi. Masakra! Wiem, czemu moja stara ekspiarka nie działała. Już wiem, już wiem, jak to naprawić. Wszystko już wiem. Dobra, dajcie mi sekundkę, tylko sobie to ogarnę. Muszę tutaj dojść, sobie tutaj przeskoczyć. Mam nadzieję, że nie spadnę tym razem. Przydałoby się przynajmniej. Hop! I tutaj muszę tą wodę dać jakby bliżej. Okej. Hop, hop, na dół, na dół, na dół. Spokojnie, zombiaki, spokojnie. Nic wam nie robię. Nic, a nic, kompletnie, nic, naprawdę. Jestem dla was, chcę być dla was bardzo miły, tylko wy mi tym przeszkadzacie, no. Ja tu chcę tylko... To na wszystko chcę naprawić, żeby działało. No dajcie mi spokój, please. Please, please, please. O, tutaj powinien to położyć, albo nawet tutaj, kawałek dalej. I teraz wszystkie powinny zlecieć już normalnie i wszystko powinno działać z powrotem. Mam taką przynajmniej cichą nadzieję. Dobra, lecimy do góry, lecimy do góry, lecimy do góry tej nowej ekspiarki. Tylko na początku chcę zobaczyć, czy to w końcu zadziała. Czy one w końcu przejdą tam, gdzie mają przejść. Gdzie tu jest wyjście? Tam jest wyjście. Jejku, jak ja daleko spadłem. Jakie to wszystko jest głębokie. Masakra. <gasps> Nie zniszczyłem pochodni, no nie! Wiedziałem, że czegoś zapomnę. Zawsze tak jest. Zawsze jak się spieszę, to czegoś zapominam. Dobra, tamta jeszcze jedna pochodnia, hop. Okej, po niej, a tu jest ciemno strasznie, już stąd uciekam, wiem, że nic nie widzicie, już, już, już uciekam. Ojejku, jejku, jejku, jak to kompresowanie YouTube'a. Pewnie skompresowało tak wszystko, że mam wszystko, że mam cały czarny ekran, ale już jest okej. Już lecimy w takim razie, teraz tam utykają. No genialnie, po prostu, tego mi brakowało, no masakra. Dobra, one tam niech utykają po prostu. Mamy nową ekspiarkę, więc tak czy siak nie są mi już potrzebne. Mimo wszystko chciałbym sprawdzić, czy to zadziałało, czy to w końcu zadziała i czy one tutaj będą lecieć. One tam potem mają taką windę, one wlatują na tej windzie do góry, coś tam, coś tam, coś tam. Ogólnie taka skomplikowana sprawa, sprawdźmy, czy to będzie działać. Tu było wejście, tu było wejście, hop. I teraz tak, czy jakikolwiek spadnie? To nie, oczywiście to nie jest ta ekspiarka, o której wam chciałem powiedzieć, to jest nasza stara ekspiarka. Zaraz oczywiście przejdę do tej naszej nowiuteńkiej, 50 razy lepszej ekspiarki, tylko ta chyba nadal nie działa z tego co widzę. No cóż, no najwidoczniej jest słaba.
Dobra, to już wiem, dlaczego buduję nową, bo ta jest jakaś wadliwa. Także, jak wiecie, w tym miejscu, dokładnie w tym miejscu musiałem nawet to zabudować kawałek, zbudowałem nową ekspiarkę. Wchodzi się do niej, zaraz wam pokażę dokładnie którędy. Trzeba najpierw wyjść oczywiście z bunkra, bo w bunkrze ona nie jest. Tu jest nawet jakaś dziura, zapomniałem to zabudować. O nie, tego zabudować, o masakra. I tutaj, proszę państwa, jest nasza nowa ekspiarka. Dam, dam, dam. Jest to... Powiem wam trzy bloki, które są dla tej ekspiarki najważniejsze i się zdziwicie. Bambus, kaktus i zielony barwnik. Dokładnie, to są rzeczy, na której ta ekspiarka działa. Zobaczcie, tutaj zaraz wam wytłumaczę wszystko, może najpierw sobie sprawdźmy, jak ona szybko działa, więc, albo, dobra, sprawdźmy sobie, jak to działa. Weźmy sobie, ogólnie działa to na tej zasadzie, że to przepala bambusem kaktus i dostajemy zielony barwnik, a za przepalanie tradycyjnie dostajemy expa. Więc sprawdźmy to. Tu dostajemy 5 expa, 8, 11, 13 i 15 poziomów expa za jednym zbiorem. A zbierać tu możecie cały czas, zombie tu jeszcze sobie stoi, a zbierać możecie cały czas, możecie tu cały czas stać, czekać, czy one się przepalają i zdobywać cały czas expa. I możecie nawet ją rozbudować o kilka modułów, wtedy będzie o wiele większa. W ogóle pomysł wziąłem z innego kanału, znajdziecie link do tego kanału w opisie, stamtąd wziąłem cały ten pomysł na to. I ogólnie jak ona działa, zobaczcie, uruchamiamy mechanizm. On jest dosyć głośny, więc może, kurde, może ściszę troszeczkę te pistony, szczerze mówiąc. Dajmy sobie 4%, bo one są dosyć głośne. To jest głośna maszyna, ok? Więc tak, odpalamy sobie naszą maszynkę. Mamy tutaj dwa takie małe mechanizmy. Jeden niszczy kaktusy za każdym razem, gdy urośnie, a drugi niszczy bambusa za każdym razem, gdy ten urośnie. Że bambusy i kaktusy rosną dosyć szybko, to cały czas zlatują sobie tutaj do tych skrzynek, a z tych skrzynek, oj, nawet małe lagi tworzą się, a z tych skrzynek zlatują sobie do lejków, a z tych lejków idą sobie aż dotąd, aż do kolejnych piecyków. Ta maszynka sobie już jakiś czas tutaj chodziła, dlatego tutaj wszystko już jest pełne, ale chwilkę to potrzebuję jednak na rozruch, żeby to wszystko tutaj się zapełniło. No i teraz się przepalają cały czas te kaktusiki, możemy sobie zbierać expa, proszę bardzo, kolejny exp, kolejny, już mamy 16 level i tak cały czas, dosłownie do 30 i dosłownie w kilka minut, naprawdę w kilka minut możemy zdobyć 30 level, więc myślę, że to jest, szczerze mówiąc, jedna z najlepszych ekspiarek, jakie możemy w Minecrafcie zrobić, tym bardziej, że możemy ją rozbudować o kilka modułów, naprawdę, możemy zrobić sobie takie 3 moduły i wtedy cały czas tylko zbierać tego kaktusa i cały czas expić, naprawdę, nie wiem, za nawet w ciągu 10 sekund to zrobić, żeby w ciągu 10 sekund mieć 30 level, może kiedyś to ogarnę. Ej, wiecie co, mam inny, ej, wiem! Mamy tutaj sporo miejsca, bo wokół są jaskinie, zobaczcie, zbudowałem to w ogóle tam pośrodku niczego, tam gdzieś są jaskinie, o, tu są jaskinie, więc mamy tutaj sporo miejsca na rozbudowę. Jeśli... Okej, zróbmy tak, posłuchajcie. Jeśli wbijecie pod tym odcinkiem 1500 łapek w górę, to poszerzam o kolejne 4 moduły, bo nie wiem, ile mamy slime'ów, szczerze mówiąc. Mamy chyba jeszcze chwilkę, bo tu potrzeba 4 slimy, żeby zrobić 4 pistony, te takie lepkie. Nie wiem, ile ich mamy, wydaje mi się, że dosyć mało, ale znajdę w takim razie ich więcej i poszerzę to o kolejne 4 moduły, żeby łącznie mieć 5 i wtedy będziemy zbierać naprawdę kolosalne ilości levela. Ale żeby to zrobić, oczywiście musicie wbić 1500 łapek w górę, no i wtedy sprawdzimy, czy da się tak to zrobić, jak to będzie bardzo lagować Jak szybko level wbijemy, więc czekam na wasze łapeczki, koniecznie zostawcie je. No i my sobie zbierzemy kolejny tutaj łów, proszę bardzo, 16 level, zaraz to dobijemy normalnie, 18 teraz, 17, przepraszam, proszę bardzo, level 17 już, więc to jest bardzo szybkie, kompletnie nie wymagające od nas pracy, możemy sobie po prostu od tego odejść, zobaczcie, to co może chodzić, my sobie możemy tego odejść nie wiem, na tyle kratek, już przynajmniej nic nie słyszymy, tutaj te zombiaki tylko słyszymy, czy one się w końcu ogarnęły, czy one w końcu są tutaj w naszej ekspiarce, chcę to zobaczyć aż, jacie no, zombiaki, czy wy się ogarnęliście, czy wy tutaj już przyszliście do tej ekspiarki? Halo, halo, halo? Nie, nie, dobra, to nadal nie działa. Dobra, wiecie co? Ja to sprawdzę po odcinku, bo to w ogóle usunę, bo to jest bez sensu, bo to nawet nie działa, ale działa za to ta nowa ekspiarka, więc jestem mega zadowolony i wydaje mi się, że to jest naprawdę epicki pomysł, żeby coś takiego tutaj zrobić. Tym bardziej, że expa potrzebujemy ostatnimi czasy, bo no, nie wiem, sporo rzeczy expimy. Między innymi nie mam, ojejku, nie mam w ogóle ulepszonego seta. Wiecie dlaczego? Bo dosłownie przed odcinkiem zrobiłem sobie nowego seta, bo starego gdzieś zgubiłem. Nie mam pojęcia, gdzie go zostawiłem, nie wiem, czy wiecie co, wiecie kiedy? We wcześniejszym odcinku miałem inną zbroję, jak zauważyliście, miałem zbroję ratownika w wczorajszym odcinku i niestety nie wiem, gdzie odłożyłem moją starą zbroję i po prostu wziąłem sobie tutaj nową, nie wiem, czy ktoś mnie ukradł, czy o co chodzi, więc zrobiłem nową i sobie zaraz ją ulepszę, zdobywając tutaj levele w naszej pięknej ekspiarce. Jejku, jak jestem z tego dumny. To się dosyć długo budowało, co prawda już jak już pierwszy raz to zbudowałem, mogę to bez problemu zbudować drugi raz z pamięci, no ale tu jest tak dosyć sporo rzeczy, jakieś detektory, jakieś, wiecie, dużo pistonów, dużo redstone'a nie ma zbyt dużo, no ale jednak trochę roboty przy tym jest. Najwięcej żelaza ucierpiało, naprawdę, musiałem kopać sporo żelaza, żeby zrobić tyle tutaj hopperów i tak dalej, i tak dalej, no bo siłą rzeczy tego żelaza zawsze mamy mało, no i troszeczkę musiałem iść na małe wyprawy, ale wyszło, myślę, że całkiem spoczko. Tutaj dodałem sobie oczywiście, nie byłbym sobą, gdybym nie zrobił takiej wielkiej jakieś chociaż delikatnie zdobionej hali, w której to się znajduje. Tutaj zrobię między innymi takie, wiecie, taki efekt nieskończoności w podłodze i tak dalej, i tak dalej. I myślę, że ta hala, oj, że ta hala tutaj wyszła całkiem spoczko i fajnie się tutaj prezentuje z tym, co tutaj jest. Także tak wygląda nasza ekspiarka tutaj piękna. Mogę sobie to właściwie na razie wyłączyć, bo nie chcę hałasować, a tutaj mam pełno złóż, jak widzicie, już w skrzynkach, także zostawię sobie to, niech się to przepala na spokojnie. Zdobędę sobie w ogóle 18 level na szybko, hop, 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 proszę bardzo. Powiem wam, że jak dorobimy tu jeszcze kilka modułów, to naprawdę ten 18, ten 30 level będziemy mogli nabyć w kilka sekund, więc mam nadzieję, że wbijecie 1500 łapek i mam nadzieję, że już w kolejnych odcinkach ogarniemy sobie jeszcze większą ekspiarkę. Może to na live zrobimy. Ej, to zostawcie koniecznie łapeczki w górę, wtedy na live będziemy powiększać naszą piękną ekspiarkę. Dokładnie. A teraz wiecie co, jako że mam tutaj hełm na pierśnik i tak dalej, i tak dalej, to niech się przepala. Ja tu zaraz jeszcze wrócę po tego expa. Ja sobie pójdę zenchantować jakiś hełm albo coś w tym stylu. Przydałoby się, jako że tutaj jest wszystko, mam wszystko na zero, to przydałoby się to zenchantować i przydałoby się zrobić skrzynkę na zielony barwnik, bo jak widzicie, No niestety tego barwnika będę miał teraz całkiem sporo. Napiszcie, jak myślicie, jak możemy teraz wykorzystać ten zielony barwnik, bo jak widzicie, naprawdę będziemy mieli go teraz horrendalne ilości. Więc musimy się jakoś go pozbyć. Piszcie koniecznie w komentarzu, co możemy z niego zrobić. Czekam naprawdę na jakieś kreatywne pomysły, czy to ma być jakiś posąg, czy to ma być jakaś budowla, byleby była zielona, naprawdę, byleby była, no co prawda zielony Steve, no ale... No dobra, kij z zielonym Steve'em. Chcę, żeby ta budowla była zielona i chcę, żeby wykorzystał jak najwięcej barwnika. O nie, o nie, o nie, poleciałem w złą stronę! No nie, no nie, stop, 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 wagoniku, stop, stop, stop. Ja tu muszę jakoś ulepszyć to metro, bo... No właśnie to się dzieje z tym metrem, jak zapomnę przełączyć tej dźwigni. No super, superancko, dziękuję bardzo, muszę o tym pamiętać. A teraz sobie poekspię może jeszcze troszeczkę na kurczaczkach przy okazji, bo one są zawsze też spoko i przydałoby się wziąć tylko jeszcze jakieś skrzynki i na barwnik. Barwnik myślę, że będziemy przechowywać w tamtym miejscu. Wiecie co, nie, nie pójdę expić, pójdę ogarnąć miejsce, w którym będziemy przechowywać barwnik. Jako że barwnik przydałoby się przechowywać blisko tej ekspiarki, żeby jej cały czas nie nosić, to zrobię sobie teraz dużo skrzynek, naprawdę dużo skrzynek, bo jak widzicie za jednym, po kilku minutach mam tyle staków, więc przydałoby się tych skrzynek zrobić no więcej niż 9, może jeszcze więcej tych skrzynek. Co to jest w ogóle? To jest skrzynia pułapka? Naprawdę mieliśmy skrzynkę pułapkę? Okej, to odstawiam w takim razie. Oj, chyba jest jeszcze z jednego odcinka, który ostatnio robiliśmy. U kogo to był odcinek? Pamiętacie, robiliśmy taki odcinek ze skrzynią pułapką u Doknesa, ale to było dawno temu. Lol, to nadal mamy tą skrzynkę. Masakra! Dobra, 23 skrzynki, czy starczą? Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, na 3, na 4, na 5, na 6, na... Dobra, nawet 16 starczy chyba, więc zostawimy sobie 16 tych skrzynek. 16, 17, 18, 19, 20, dobra, 20 będzie wtedy ładnie. Wezmę sobie jeszcze troszeczkę tylko tego betonu. Mamy szarego betonu, mamy sporo szarego betonu, więc spoczko. I pójdę sobie tam zrobić miejsce na te skrzynki. Dokładnie. Przydałoby się tam przechowywać ten cały, tą mączkę. Oj, mam pomysł, jeszcze więcej tych skrzynek zrobię tam. Zrobię sobie jeszcze troszeczkę tych skrzynek, żeby tam po prostu zapełnić wszystko, co możliwe tymi skrzynkami. Nie mam drewna, no dobra, to nie, to skrzynki sobie ogarnę później. Niech będzie, okej, pomyliłem się, myślałem, że mam dużo drewna, jednak nie mam tego drewna kompletnie. Zostało mi 4 dębowe deski, to trochę słabo, chyba tyle mi nie starczy na zrobienie nawet jednej dźwigi, co ja gadam, jednej skrzynki, dokładnie, dobra, wracamy tam, wracamy naszym kochanym metrem. Zbudowałem to w ogóle tak daleko od naszego domku, żeby po pierwsze nie lagowało, bo nie chcę, żeby te mechanizmy działały przy nas, to, no możemy je wyłączać swoją drogą, oraz nie chcę, żeby to hałasowało nam, jak to jest włączone, dlatego zbudowałem to jak najdalej. Myślę, że tamta lokalizacja jest całkiem spoko, bo to nie dość, że jest daleko, że, nie, inaczej, to jest daleko, ale da się tutaj bardzo szybko tam przejść dzięki naszemu kochanemu metru, metru, tak się to odmienia, metrowi, tak, dzięki naszemu kochanemu metru, okej. Więc idziemy sobie tam z powrotem, zobaczmy, jak tam sytuacja z wszystkimi barwnikami. Czy my jak byliśmy daleko, to one się nie przepalały? No nie, czy tak to działa? Jejku, jeśli tak to działa, to jestem zły na siebie.
Napiszcie mi, czy tak to działa, że jeśli jesteśmy gdzieś daleko, to to nie będzie działać, to się nie będzie przepalać. Wydaje mi się, że powinno się przepalać, ale dajcie koniecznie znać, bo jeśli się okaże, że to się nie przepala, jak jesteśmy gdzieś daleko, to jest słabo. No to słabo, słabo, słabo. Będziemy musieli tutaj nieraz jakieś kampy sobie ustawić, żeby tutaj siedzieć, na przykład sobie, nie wiem, iść spać i sobie tutaj siedzieć, żeby to się wszystko przepalało i wrócić tutaj rano z pełnym tym. Dobra, zostawię sobie to, brakuje mi jednej skrzynki. Nie, no proszę was, jednej skrzynki, może tutaj mamy jakieś drewno schowane jeszcze. Kurde, potrzebuję jednej skrzynki dosłownie, żeby to dokończyć. Jedna skrzynka, jedna skrzynka. Mamy! Mamy dwie nawet. Dobra, jednej potrzebowałem tylko, więc spoczko, na luzie, na luzie, na luzie, zabiorę sobie ją tam i będziemy mieli nowy magazyn na cały barwnik. Ale powiedzcie mi, napiszcie koniecznie w komentarzu, czy ten barwnik się przepala i jak jesteśmy daleko, bo jeśli się nie przepala, trzeba będzie to zrobić gdzieś bliżej naszego domku. Dokładnie. A teraz zbiorę sobie kolejny levelek. Myślę, że do 20 już teraz dobijemy. No i kozacko, 19 i prawie 20. Schowam sobie ten levelek, te wszystkie zielone barwniki tutaj. Powiem wam, że w tym momencie to jest chyba najlepsza ekspiarka na Ferajnie. Nawet lepsza od tych kurczaków doknesa, od wszystkiego. To jest w tym momencie po prostu najlepsza ekspiarka na Ferajnie. Dokładnie. Co prawda, czym wyższy level, tym trudniej go wbijać. Dlatego teraz ten 20 będzie się dosyć dłużej wbijać, ale mam nadzieję, że i tak dosyć szybko go wbijemy. No i pójdziemy sobie coś pozenchantować. Dobra, wiecie co, wezmę sobie, który level to jest, na który się da enchantować? Na pierwszy chyba, nie, na trzeci, 17 i na 30, coś w tym stylu, więc można ten 17 sobie, dobra, wbiję ten 20 i pójdziemy sobie zenchantować jakieś budki czy coś w tym stylu, tylko najpierw chcę ten 30 wbić, no matko myszka, 20, sorki. Dobra, mamy 20 level, idealnie, możemy lecieć w takim razie enchantować coś z naszej pięknej zbroi, tylko sobie ją od razu zdejmę. Mamy tu kochane metro, więc nie będziemy się jakoś długo przetransportowywać, polecimy sobie metrem. No i zobaczymy, jaki enchant nam wyjdzie. Co możemy zenchantować? Właściwie, no, jako że mam 20 level, to może na przykład diamentowe spodnie. Niech będą spodnie, okej? Zenchantujemy sobie w takim razie spodenki. Tylko gdzie my je tam mamy? Jejku, tylko musimy dojść do... Gdzie my to mamy? Co ja powiedziałem w ogóle? Kompletnie bez namysłu to powiedziałem. Tylko musimy dojść do naszego enchantu kochanego, który znajduje się w naszej starej, no dobra, no starej bazie. Nie wiem czemu, czy to jest stara baza, nasza obecna baza, do góry, więc już tam sobie idziemy. Szybko, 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 tu już mogę... O nie, o nie, o nie, o nie, nie, dobra, nie, no, zdążyłem, okej. Już się wystraszyłem, że nie zdążę. Ja cię, dobra, to jest straszne, muszę to jakoś naprawić inaczej. Okej, o nie, nie mam jeszcze lapisu, no kurde bele. Czy tu mamy jakiś lapis? Czy na tych skrzynkach przejściowych mamy jakiś lapis? Nie ma żadnego lapisu, no kurde bele. Co za wstyd, co za... Czemu tak lapis się tak chowasz, lapisie? Dobra, o, to nie ta skrzynka, to ta skrzynka, raz, dwa, trzy. Trzy lapisy się przydadzą. No myślę, że no nie, nawet dwa, bo nie mamy 30 levela. I idziemy sobie expić w takim razie, expić, nie idziemy expić, już expiliśmy, idziemy sobie to zenchantować, wykorzystać naszego expa, którego zdobyliśmy przed chwilą. W takim razie nogawice, dwa lazuryty, o, tylko na 8 level, a, no to nie chcę na 8 level. Wolałbym, dobra, zenchantuję sobie na 8, ochrona 1, a niech będzie na 8 i tak potem sobie najwyżej zrobię kolejną, bo jej, jak na Ferrari jestem. A teraz też da się na 12, naprawdę?
O lol, bo zapomniałem, że to jest losowo kompletnie, no to ja muszę wziąć więcej tego lazurytu, no. Więcej lazurytu muszę wziąć. Więcej, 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 więcej. I teraz sobie zenchantujemy na ten 12 piękny levelek. Okej, idziemy do góry i hop. Powiem wam, że ten enchant przydałby się tam bliżej, bliżej dołu kiedyś zrobić. Zrobimy to sobie kiedyś, ale nie teraz. Okej, 12 level, odporność na ogień to już całkiem spoczko. Tu sobie zrobimy coś jeszcze. Odporność na ogień też całkiem mamy czy już wszystko mamy? A nie, jeszcze napierśnik nie mam. Jeszcze napierśnika nie mamy. Dobra, ochrona przed pociskami 3. No to już jest całkiem spoko, tym bardziej, że itesim ciągle mnie strzela, więc myślę, że mamy spoko enchanty. A jeszcze mamy taką zużytą łopatę, co mi szkodzi? Co? Stać mnie to sobie zenchantuje, co nie? Wydajność 2. No i mamy już łopatę wydajność 2. Przydałoby się ją jeszcze w ogóle naprawić, jako że jest już taka ładna zenchantowana. A diamentami też szastamy na prawo i lewo, to co mi tam naprawić taką jedną łopatę? Mogę wykorzystać ten jeden czy tam dwa diamenty i mieć ją naprawioną. No co mi tam szkodzi, no? Co prawda wiem, że wykorzystuję bezsensownie teraz itemy, ale naprawdę nie. Mam nadzieję, że nie będziecie mnie jakoś zbędnie ochrzaniać w komentarzu. Choć będziecie, ja was znam, będziecie mnie ochrzaniać, że to robię. Jejku, no moje diamenty, co moje diamenty, to co ja z nimi robię, to mój wybór. Dobra, nazwiemy tą łopatę jakoś. Na przykład nazwiemy sobie ją superowa łopata do kopania. Do kopania, dobra, nie zmieszczę nic więcej. Do kopania, superowa łopata do kopania. W takim razie piękną mamy łopatkę nową. Mieczyk też muszę jakoś nazwać, w ogóle przydałoby się, jak nazwiemy nasz mieczyk? Nazwiemy nasz mieczyk Pogromca Itesima. O! Pogromca Itesima, proszę bardzo, teraz będę zabijał pogromcą Itesima i to będzie całkiem spoczko. Dobra, wiecie co? To w takim razie, ekspiarki już widzieliście, mam nadzieję, że wam się podoba, możemy tam się przejść jeszcze raz, zobaczyć, zebrać te ostatnie jakieś levelki. A ja w międzyczasie już wam będę powoli się z wami żegnał i powoli wam dziękował za ten odcinek. Fajnie, jeśli to metro działałoby troszeczkę szybciej i mógłbym tam dojść do końca pożegnania, ale widzę, że będzie ciężko, choć może zdążymy w takim razie. Pożegnam się, no nie, dobra, pożegnam się za sekundę. Najpierw sobie tam dojedziemy, bo chcę zobaczyć, ile tam jeszcze zbiorę tego expika, no. Wiem, że już przedłużam, ale po prostu no, mógłbym już to skończyć, ale chcę zobaczyć, ile tego expa tam jeszcze będzie, no. Tak z ciekawości kompletnej. Żeby sobie chociaż, nie wiem, ten 15 level teraz dobić ponownie. Byłoby całkiem spoczko. Chyba że znowu te piecyki nie działają, jak byłem daleko. Napiszcie mi, pamiętajcie, napiszcie w komentarzu, czy te piecyki działają, jeśli jestem daleko od nich, bo mam nadzieję, że tak, ale coś zaczynam bać się, że to nie działa aż tak, jak myślę. No dobra, zaraz sprawdzimy. Nie no, tylko, no nie, chyba to nie działa aż tak, jak myślę. Kurde bele, no. To źle, to bardzo źle. No dobra, no, 8. level, no nie działa tak, jak myślę, czyli musimy tutaj być, żeby to działało. Wiecie co, nie wiem, czy te ekspiarki w takim razie nie przeniosę gdzieś koło naszej bazy. Dobra, w międzyczasie, dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeśli ekspiarka wam się spodobała, zostawcie również łapeczkę w górę koniecznie oraz komentarz, czy jak wam się podoba, czy wykorzystacie ją u siebie, czy budować ją większą. Pamiętajcie, jeśli dobijemy 1500 łapek, to zbuduję jeszcze 4 takie segmenty i będziemy mieli naprawdę epicką, ogromną ekspiareczkę. A ja dziękuję wam jeszcze raz bardzo serdecznie za oglądanie. Pamiętajcie o subskrypcjach, bo dobijemy 90 tysięcy i widzimy się już dzisiaj na live'iku o 20:00. Pa, pa!